Niestety ulica została ostatnim miejscem, na której możemy po prostu powiedzieć, co czujemy. Nie słucha się kobiet w tym kraju w ogóle. Pogarda naszego kochanego władcy kraju, pana Kaczyńskiego, który stwierdził, że nieważne jakie się urodzi, ważne, żeby było ochrzczone i pochowane. To jest pogarda dla wszystkich kobiet czujących, pracujących i rodzących dzieci w tym kraju. Tak, kochani, nie może być.
Stoję przed Państwem jako mężczyzna, który ma pewne zasady życiowe. A jedną z pierwszych tych zasad jest prawo swobody obywatelskiej i wolności. To, co robię, jest zagwarantowane dla mnie osobiście. I stoję tutaj przed Państwem, żeby Wam powiedzieć, tak, jestem za wolnością dla kobiety, jestem za tym, żeby kobieta miała prawo wyboru.